Poznaliście już, moi drodzy, dwa najprostsze węglowodory, czyli metan o wzorze CH4 oraz etan o wzorze C2H6. I teraz chciałabym, żebyśmy poznali kolejne. Tutaj już macie nazwy trzech kolejnych węglowodorów, czyli propan, butan i pentan. I zaczniemy sobie od narysowania wzorów właśnie tych związków. Zaczniemy od wzoru strukturalnego. Propan jest kolejnym tutaj w tym szeregu węglowodorem i on będzie miał o jeden atom węgla więcej niż ten poprzedni, zatem będzie miał trzy atomy węgla połączone wiązaniami. No i oczywiście każdy atom węgla musi mieć wartościowość 4. To znaczy, że temu atomowi węgla brakuje jeszcze trzech wodorów, temu brakuje ich dwóch, no i temu znowu trzech. Zatem możemy, moi drodzy, zapisać sobie wzór sumaryczny propanu C3, ponieważ składa się z trzech atomów węgla oraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. C3H8 to wzór sumaryczny propanu. I teraz, moi drodzy, możemy zapisać sobie ten wzór półstrukturalny, który jest wzorem grupowym, bo my sobie po prostu grupujemy tutaj tę cząsteczkę w taki sposób, żeby każda grupa zawierała jeden atom węgla. I ostatnia nasza grupa. No i teraz zapisujemy sobie, moi drodzy, te grupy. Mamy w pierwszej grupie jeden atom węgla, trzy atomy wodoru, zatem zapiszemy CH3. Następnie mamy jeden atom węgla, dwa atomy wodoru, czyli CH2 i w ostatniej grupie znowu CH3. Tutaj, moi drodzy, my w tym wzorze grupowym zapisujemy tą kreskę, która w tym przypadku, w tym rysunku sugeruje nam, że to wiązanie występuje pomiędzy wodorem, a pomiędzy atomem wodoru a atomem węgla. Natomiast my oczywiście wiemy, że jest to tylko zapis symboliczny i tak naprawdę to wiązanie występuje pomiędzy dwoma atomami węgla. No dobrze, przejdźmy zatem, moi drodzy, do narysowania sobie wzoru strukturalnego butanu, czyli kolejnego w tym szeregu węglowodoru. I butan będzie miał o jeden atom węgla więcej niż poprzedzający go propan, czyli tym razem 4 atomy węgla. No i oczywiście tych atomów wodoru również będzie więcej. Zaznaczmy sobie, ile tutaj tych atomów wodoru brakuje. I na tej podstawie możemy zapisać sobie już też wzór sumaryczny, czyli C4, 4 atomy węgla oraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 atomów wodoru, czyli wzór sumaryczny butanu to C4H10. I znów, moi drodzy, zapiszmy sobie ten wzór strukturalny. Pierwsza grupa, druga grupa, trzecia i czwarta.
No i moi drodzy, zapiszmy sobie wobec tego CH3, CH2, jesteśmy tutaj, znów CH2 i CH3, prawda? Oczywiście, moi drodzy, moglibyśmy troszeczkę skrócić sobie ten zapis i zamiast tych dwóch grup tutaj zapisać sobie to jako jedną grupę, ale w nawiasie wziąć ją w nawias i zapisać dwójkę, żeby było wiadomo, że tych grup właśnie jest ich dwie. No dobrze, i dzięki temu, moi drodzy, mamy już wzór półstrukturalny, czyli grupowy. I teraz może zapiszmy sobie jeszcze wzory szkieletowe, ponieważ od propanu możemy sobie jeszcze tutaj zapisać wzory węglowodorów, ale w formie takiej szkieletowej. I jeżeli podjąłeś się rozwiązania zadania dodatkowego, które było dla chętnych, a dotyczyło chlorochiny, to tam taki wzór szkieletowy się pojawił i to był taki bardzo prosty wzór, przy którym w ogóle nie zapisywaliśmy żadnych symboli pierwiastków, bo ten wzór składał się głównie z kresek. I zasada była taka, że każdy koniec albo początek kreski to jeden atom węgla, albo każde załamanie kreski to też jeden atom węgla. Jeżeli mamy węglowodór składający się z trzech atomów węgla, to my, moi drodzy, możemy sobie narysować taki wzór szkieletowy, ponieważ każdy koniec kreski oznacza atom węgla i każde załamanie również oznacza atom węgla, czyli mamy raz, dwa, trzy atomy węgla, tak jak tutaj. I oczywiście, moi drodzy, wiemy, że w takim zapisie mamy również atomy wodoru, a przy każdym atomie węgla jest tyle atomów wodoru, aby wartościowość tego atomu węgla zawsze wynosiła 4, czyli aby miał on 4 wiązania. Jeżeli chcemy zapisać sobie wzór szkieletowy butanu, który składa się z 4 atomów węgla, no to możemy zrobić sobie po prostu coś takiego i mamy teraz raz, dwa, trzy, cztery, prawda? Dwa końce tych kresek oraz dwa załamania. To znaczy, że w takim zapisie tutaj mamy do czynienia z 4 atomami węgla. Ja już, moi drodzy, myślę, że Wy będziecie potrafić zrobić zapisać takie wzory i strukturalne, i półstrukturalne, i sumaryczne następnego w kolejności węglowodoru, czyli pentanu. I to chciałabym, żeby było w Waszych zeszytach. Natomiast, moi drodzy, bardzo bym chciała, żebyście Wy znali wzory oraz nazwy 10 pierwszych węglowodorów. My oczywiście moglibyśmy tak sobie w nieskończoność rozpisywać ich wzory oraz nazwy, ale ja chciałabym, żebyście Wy znali 10. Czyli zaczynamy od metanu, potem mamy etan, propan, butan, pentan, heksan, heptan, oktan, nonan i dekan. Czyli, moi drodzy, dekan kończy nam tutaj tą naszą pierwszą dziesiątkę węglowodorów i składa się on oczywiście z 10 atomów węgla. I teraz, moi drodzy, te wszystkie węglowodory, które poznaliście, one mają swoją wspólną nazwę i tą nazwą, moi drodzy, jest alkany.
Te wszystkie, moi drodzy, węglowodory, które poznaliście, to są właśnie alkany. Czyli metan jest alkanem, etan, propan, butan także są alkanami. I zauważcie, kochani, że tutaj w naszych alkanach każda substancja ma końcówkę an, prawda? Heksan, heptan. I tak właśnie rozpoznajemy, że mamy do czynienia z alkanami. I to jest, moi drodzy, cały szereg homologiczny, no oczywiście nie cały, ale tutaj część, czyli 10 węglowodorów pierwszych alkanów. I my nazwiemy taki zbiór właśnie alkanów szeregiem homologicznym. Szereg homologiczny to jest właśnie szereg związków organicznych, które mają do siebie bardzo podobną budowę chemiczną. No i widzimy tutaj, że ta budowa chemiczna rzeczywiście jest bardzo podobna. Natomiast te węglowodory, moi drodzy, różnią się od siebie taką samą jednostką strukturalną. I jak, kochani, przyjrzycie się na przykład tutaj wzorom strukturalnym, to zobaczycie, że każda kolejna taka cząsteczka ma o jedną tutaj grupę CH2 więcej. Tutaj nie ma takiej grupy CH2 wcale, prawda, pomiędzy, są tylko dwie grupy CH3. Natomiast tutaj, moi drodzy, pojawia się nam grupa CH2, jest jedna. W kolejnym wzorze pojawia się jeszcze jedna grupa CH2 wewnątrz tej cząsteczki. I w każdej kolejnej, moi drodzy, w każdym kolejnym alkanie taka grupa dodatkowa się będzie pojawiać. Czyli szereg homologiczny alkanów będzie różnił się od siebie liczbą tych ugrupowań CH2, prawda? I wszystkie homologii, czyli te związki nasze w szeregu homologicznym, mają wspólny wzór ogólny, ale o tym już sobie powiemy w kolejnym filmie.